Sponsorem programu jest firma Galvet, oferująca Wild Granix, środek odstraszający dziką zwierzynę.
W naszym programie mamy kolejny samochód po Fordzie Rangerze, który ma spełnić oczekiwania myśliwych. Sprawdzimy to, przetestujemy na kartuskich dróżkach i bezdrożach. Ja nazywam się Przemek Malec i zapraszam na kolejny odcinek magazynu łowieckiego Darz Bór.
W dzisiejszym odcinku zabierzemy naszego małego przyjaciela na wycieczkę i sprawdzimy, czy zasługuje na to, żeby zostać przyjacielem myśliwego, czy bardziej będzie pasował żonie. Do torebki. Prosto z leśnych ostępów przeniesiemy się na salony, gdzie miała miejsce bardzo sympatyczna uroczystość z jeszcze sympatyczniejszymi Dianami w roli głównej. Będziemy się przyglądać procesowi jednoczenia coraz większego i silniejszego środowiska pań, które domowe obowiązki zostawiają mężom, a same lubią czasem na coś zapolować. Zapraszamy. Firma Mitsubishi przekazała nam do testów model Pajero Sport z dwuipółlitrowym dieslem o mocy stu siedemdziesięciu ośmiu koni mechanicznych w wersji Intense Plus A T. Naszą przygodę z tym autem rozpoczęliśmy jeszcze w Warszawie, więc mogliśmy testować samochód na polskich niby autostradach i innych drogach szybkiego i nieco wolniejszego ruchu. Pokonaliśmy nim ponad dwa i pół tysiąca kilometrów w różnych warunkach, więc poznaliśmy się z tym sportowcem już na tyle, by podzielić się z wami naszą opinią.
Pierwsze, na co zwróciłem uwagę, kiedy wsiadłem do tego samochodu, to skórzane duże fotele, które wydawały się naprawdę wygodne, no i ich elektryczna regulacja. W samochodzie nie znalazłem wielkiej ilości przycisków, pokręteł i to tak naprawdę pozytywnie. No może na kierownicy jest troszkę przycisków od radia, od tempomatu, których obsługi należy się nauczyć, natomiast cała reszta jest naprawdę bardzo intuicyjna. Ale jest coś, co naprawdę mocno zwróciło moją uwagę. Tak, to są dwie wajchy i to jest właśnie to. Jedna dotyczyła skrzyni biegów, automat. No, rzadko będziemy jej używać, więc tak naprawdę fajnie, że jest. I druga, ta ważniejsza, ze skrzyni terenowej. Jest tutaj napęd, prawdziwy napęd terenowy. Nie jakieś pokrętło, nie jakaś elektryka, tylko prawdziwa skrzynia terenowa z takiego super mocnego samochodu terenowego.
Standardowo w tym samochodzie mamy zapięty tylko i wyłącznie tylny most, czyli mamy napęd na tylną oś. To w zupełności wystarcza do codziennego poruszania się, do jazdy po terenie. Nawet jeżeli wjedziemy na szutrową drogę, pojawi się troszeczkę śniegu, troszeczkę nierówności, to tak naprawdę dla tego samochodu to bułeczka z masłem. Jeśli jednak tego masła pojawi się na naszej drodze zbyt dużo i na przykład e, będzie mały uślizg, to ochroni nas jeszcze coś takiego jak system kontroli trakcji ze wspomaganiem siły hamowania. E, pomaga on nam w tym, że nasz tor jazdy nadal będzie poprawny. Pomoże kierowcy wyprowadzić samochód z niewielkiego uślizgu. Ten system kontroli trakcji możemy wyłączyć jednym przyciskiem, który znajduje się blisko naszego lewego kolana. I co się wtedy dzieje? I wtedy spuszczamy Cerbera ze smyczy, bo to, jak zachowuje się to auto, będzie zależało tylko i wyłącznie od nas, od tego, co zrobimy i jakie mamy umiejętności. Wtedy zabawa tym autem rozpoczyna się na dobre.
Aby skutecznie zatrzymać tego drobnego Japońca, został on wyposażony w system hamulcowy z A B S i E B D, czyli systemem rozdziału siły hamowania. I działa całkiem sprawnie, choć jazda tym sportowcem sprawiała taką frajdę, że wcale nam się nie chciało go powstrzymywać.
Kolejne przełożenie skrzyni biegów to jest cztery W D Lock, czyli cztery koła ze zblokowanym mechanizmem, który pozwala na to, że mamy dwie osie spięte w ten sposób, że jest stały rozdział siły napędowej na przednią i tylną oś. Dzięki temu możemy śmiało poruszać się po wszystkich nawierzchniach. Ten napęd możemy dołączyć sobie jadąc z prędkością nawet stu kilometrów na godzinę na asfalcie. W końcu ten napęd wygrał kilka razy rajd Paryż-Dakar. Kiedy to nam nie wystarcza, mamy możliwość zapięcia napędu na cztery tak zwanego lock, czyli blokujemy sobie rozdział e, siły napędowej na przednią i tylną oś po pięćdziesiąt procent. I dzięki takiemu rozłożeniu tej siły napędowej możemy tym samochodem już śmiało wjechać praktycznie w każdy teren. Możemy poruszać się po podmokłej łączce, możemy jechać po pagórkach, po szutrze, po śniegu i nie powinniśmy mieć problemów naprawdę w żadnym miejscu.
A gdy przyjdzie potrzeba wjechać po upolowaną zdobycz w bardzo nieprzyjazny teren lub po prostu samochód ugrzęźnie w jakimś beznadziejnym miejscu, zostaje jeszcze blokada tylnego mostu. Dzięki temu samochód na małych obrotach przekazuje całą moc na koła i potrafi wyrwać kierowcę z niejednej opresji.
Jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Całe nadwozie tego samochodu powieszone jest na stalowej ramie. Dzięki temu cała konstrukcja jest bardzo sztywna, nie skręci się, nie złamie i mamy pewność, że tym samochodzikiem możemy wjechać naprawdę w ciężki teren.
Pajero Sport zostało zbudowane w oparciu o nową ramę podłużnicową, której sztywna konstrukcja zapewnia dużą odporność na trudy eksploatacji. Z kolei zastosowanie w przedniej strukturze ramy elementów pochłaniających energię uderzenia oraz innych elementów zwiększających bezpieczeństwo przyczynia się do poprawy wydajności zderzeniowej. Sztywność zginania i skręcania nowej ramy jest odpowiednio o sto procent i pięćdziesiąt procent wyższa od sztywności osiąganej w modelu poprzedniej generacji, co pozwala w znacznym stopniu ograniczyć wibracje przenoszone na nadwozie. Sztywniejsza rama zwiększa również niezawodność pojazdu podczas jazdy terenowej i poprawia jego właściwości jezdne oraz komfort podróżowania na asfalcie. Na uzyskanie wysokiej sztywności nadwozia oraz wysokiego poziomu ochrony wpływ miało także zastosowanie stali o wysokiej wytrzymałości w przednich słupkach oraz wzmocnień w progach.
W aucie tym generalnie nie podobają mi się głównie chyba tylko te plastiki, w które wyposażona jest deska rozdzielcza. Wyglądają troszeczkę jak z poprzedniej epoki, z auta, które ma może kilka, kilkanaście lat. Natomiast model tego samochodu jest produkowany od kilku lat. Samochód, którym się poruszamy, ma dwa lata. Jest to wersja testowa, którą testowały pewnie różne redakcje, różni redaktorzy w różnych programach. I muszę przyznać, że nie skrzypią one wcale, nie są zniszczone, porysowane. I może to właśnie o to chodzi, że te materiały, które zostały użyte do ich produkcji, nie są jakieś pi- piękne, ale są wytrzymałe i chyba o to chodzi w samochodzie terenowym.
Może przygotowano je tak, by głównymi rynkami zbytu tego auta były państwa wschodnie z Rosją na czele. Nawet niektóre z oznaczeń na desce rozdzielczej są jedynie w tym języku. Jazda tym samochodem to frajda przede wszystkim w terenie. Na asfalcie już nie jest tak radośnie, choć też nie ma na co narzekać. Te sto siedemdziesiąt osiem koni mechanicznych pod maską możemy rozpędzić do prawie stu osiemdziesięciu kilometrów na godzinę. No ale w Polsce nie ma ogólnie dostępnych miejsc, gdzie możemy to zrobić. Ach, te polskie autostrady. Na szczęście przy mniejszych prędkościach auto jest ekonomiczniejsze, więc zaoszczędzone na paliwie pieniądze będziemy mogli wydać na autostradę. Spalanie w czasie całego testu, czyli trochę trasy, trochę dróg lokalnych, teren i mały offroad, wyniosło około jedenaście i pół litra na sto kilometrów.
co patrząc na wagę auta dwa tysiące czterdzieści kilogramów i automatyczną skrzynię wydaje się nie najgorszym wynikiem. Szybka jazda testowanym przez nas modelem wiązała się także z koniecznością coraz głośniejszego mówienia w celu porozumiewania się między sobą. Robi się po prostu dosyć głośno. Samochód w codziennym użytkowaniu jest bardzo przyjemny. Koniki pod maską, jeśli traktujemy je w odpowiedni sposób, potrafią zaskoczyć niejednego kierowcę niezłą dynamiką. Jeśli dodać do tego automatyczną, pięciobiegową skrzynię, która dopasowuje się do stylu jazdy kierowcy, to jest to naprawdę dobre połączenie. Oczywiście jeśli chcemy sami powozić i zabrać się za dyktowanie warunków, kiedy i co dzieje się z naszymi konikami, producent wyposażył auto w magnezowe łopatki przy kierownicy, dzięki którym zmieniamy biegi tak, jak nam się podoba. To, na co warto zwrócić uwagę, to moment obrotowy, jaki oferuje silnik Mitsubishi. trzysta pięćdziesiąt niutonometrów dla automatycznej skrzyni biegów. W wersji z manualną skrzynią jest jeszcze większy, bo aż czterysta niutonometrów. Wielka moc, która w terenie przyda się na pewno.
W tym samochodzie we wnętrzu jest naprawdę bardzo dużo miejsca. Mieści się tam swobodnie pięciu myśliwych z bronią, więc transport ich nawet na większe odległości nie sprawi trudności. Fajnym uzupełnieniem wnętrza siedzeń jest bagażnik. Bardzo duży. Możemy tu zmieścić kupę tobołków. Zobaczcie, e, futerał na broń. Tak naprawdę wkładam go na pełną długość i on sobie swobodnie tutaj leży. Siatka przytrzymująca jakieś tobołki. I jeszcze jedna fajna rzecz. Klapa bagażnika otwiera się naprawdę wysoko. E, ja mam metr dziewięćdziesiąt wzrostu i mogę sobie pod nią spokojnie stanąć, e, i nawet skryć się przed deszczem. A ładując jakiegoś dzika do wnętrza, no nie uderzę głową i mogę sobie tutaj podejść. Czego mogłem się przyczepić? Wysoka krawędź załadunku. No, wrzucić coś tutaj, no może to nie jest najprostsza sprawa, ale z drugiej strony ta wysokość jest kompromisem pomiędzy właściwościami tego te samochodu, a tym, że musimy czasami troszeczkę się postarać i wykonać też trochę pracy i wrzucić wyżej naszą upolowaną zdobycz. Dzika, jelenia. Ja myślę, że akceptowalne.
Wymiary auta są dosyć standardowe. Wysokość to sto osiemdziesiąt cztery, długość czterysta sześćdziesiąt dziewięć, a szerokość sto osiemdziesiąt jeden centymetrów. Minimalny prześwit to aż dwieście piętnaście milimetrów. Górka, pod którą podjedziemy, może mieć nawet trzydziestopięciostopniowy kąt nachylenia, a zbocze, po którym będziemy się poruszać w poprzek, może mieć nachylenie czterdziestu pięciu stopni. Kąt zejścia i natarcia to odpowiednio dwadzieścia pięć i trzydzieści sześć stopni.
We wnętrzu znaleźliśmy komputer pokładowy, którego obsługi trzeba się nauczyć. Jest tam wiele nieoznaczonych przycisków. O ich roli kierowca dowiaduje się patrząc na wyświetlacz. Jest tu funkcja kompasu, informacja o zużyciu paliwa, temperaturze silnika i otoczenia, zasięgu samochodu, wysokości, na jakiej się znajdujemy, czy nawet o ciśnieniu powietrza na zewnątrz, taka swoista pogodynka. Radio może nie jest pierwszej młodości, ale sześć głośników i całkiem niezła moc rekompensuje jego wygląd, choć z drugiej strony w lesie przecież obowiązuje cisza. Zabrakło nam w tym samochodzie porządnej nawigacji, czy też zestawu głośno mówiącego spiętego z radiem, który czasem w nieznanym terenie pozwala sprawnie prowadzić auto, korzystając z podpowiedzi pilota będącego daleko od nas. Generalnie auto w trakcie kilkudniowych testów przypadło nam do gustu jeszcze z jednego powodu. Producent nie kryje, że nie jest to bulwarówka do miasta. Nie stara się nas przekonać, że jest to auto dla kogoś, kto chce powiększyć swoje ego, czy jeszcze coś innego, wielkim, choć nie zawsze terenowym samochodem. Pajero Sport to rasowa terenówka, która wyposażona w odpowiednie opony i troszkę osprzętu wjedzie i wyjedzie z większości przeszkód, które spotka na swojej drodze. Firma Mitsubishi ma w swojej ofercie wiele elementów poprawiających zdolności terenowe auta. Wyciągarki, snorkele, orurowania, wzmocnione progi, płyty osłaniające spód samochodu, specjalne zawieszenie do offroadu. To wszystko możemy bez problemu dokupić w salonie samochodowym. To oznacza niestety jeszcze większy wydatek, nawet o kilkadziesiąt tysięcy złotych. A cena podstawowa tego modelu to niebanalne sto pięćdziesiąt dziewięć tysięcy złotych polskich. Jazda Pajero Sport w terenie to czysta przyjemność. Po asfalcie jest komfortowa, do pewnej prędkości. Jeśli ktoś chce mieć auto uniwersalne do podróży na trasach i pewne w każdym terenie, Mitsubishi stworzyło model godny uwagi. Jeśli dodamy do tego, że ilość modeli przeznaczonych na nasz rodzimy rynek to tylko sto pięćdziesiąt sztuk rocznie, to mamy do czynienia z samochodem, który niewątpliwie będzie dość niepowtarzalny. Choć z drugiej strony model w tej wersji produkowany jest już od jakiegoś czasu i pewnie interesująco przedstawia się możliwość nabycia tego samochodu na rynku wtórnym za naszą zachodnią albo wschodnią granicą.
Jak widzieliście, to jest auto dla prawdziwego myśliwego. Daje sobie radę w terenie. Całkiem przyzwoite, jeśli chodzi o komfort. Bardzo dużo miejsca w środku. No i co? No i te napędy, napędy terenowe to jest chyba clue tego samochodu. Da sobie radę w każdym miejscu, w każdym błocie, na każdej ścieżce. I na tym kończymy nasz test w takim pięknym miejscu, gdzie każdy myśliwy powinien się zatrzymać i oddać hołd świętemu Hubertowi. To jest właśnie kapliczka, to jest nasz hołd składany naszemu patronowi. Należy doceniać takie miejsca i ja bardzo to doceniam, że tutaj na ziemi kaszubskiej także myśliwi dbają o swój teren. Jadę pojeździć jeszcze troszkę tym samochodem, może nie za długo, bo w baku już za dużo paliwa nie zostało, a Was zapraszam na dalszą część naszego programu.
czternastego marca to data, którą trzeba zapamiętać, bo nasze polujące dziewczyny wyszły przed szereg i postanowiły zjednoczyć swoje siły pod egidą Klubu Dian przy Zarządzie Głównym Polskiego Związku Łowieckiego. W Polsce funkcjonuje wiele klubów czy mniej lub bardziej formalnych stowarzyszeń, ale wreszcie nadeszła chwila, w której panie postanowiły działać razem. Sygnaliści pod przewodnictwem kolegi Leśniczaka dali znak Zbiórka myśliwych. Zapraszamy więc na salę. Po sygnale spotkanie mogło się w końcu rozpocząć. Oczywiście całe to przedsięwzięcie nie mogłoby się udać bez kilku prowodyrek oraz bez wielkiej sympatii i dużej aprobaty takiego stanu rzeczy ze strony Zarządu Głównego Polskiego Związku Łowieckiego na czele z doktorem Blochem. Przewodniczącą Klubu Polskich Dian została koleżanka Urszula Pasławska, która pełni funkcję podsekretarza stanu w Ministerstwie Gospodarki. Warto to podkreślić, gdyż nie każdy polityk chce być dziś kojarzony z łowiectwem. Wagę całego przedsięwzięcia podkreśla także miejsce, gdzie odbyło się spotkanie założycielskie klubu Dian. Panie obradowały w sali pod kopułą w siedzibie Ministerstwa Gospodarki przy Placu Trzech Krzyży, a znalazły się tam na zaproszenie wiceprezesa Rady Ministrów ministra Gospodarki Janusza Piechocińskiego, prezesa Naczelnej Rady Łowieckiej Andrzeja Gduli oraz łowczego krajowego doktora Lecha Blocha. Na pierwsze spotkanie klubu Dian przybyli także inni goście, jak choćby wicemarszałek Sejmu Eugeniusz Grzeszczak, sekretarz stanu w Ministerstwie Kultury i Dziedzictwa Narodowego Piotr Żuchowski, który wspaniale przedstawił historię kobiet polujących, albo raczej udowodnił wszystkim zebranym, że łowiectwo i kobiety są nierozłączne. Na spotkanie dotarł także minister pracy i polityki społecznej Władysław Kosiniak-Kamysz. Do grona gości specjalnych należy zaliczyć także inne osoby, jak choćby znanego aktora i myśliwego Bogusława Lindę, czy też prezenterkę telewizji polskiej Info Joannę Osińską, która poprowadziła krótką dyskusję na temat obecności kobiet w łowiectwie, ale o tym więcej za chwilkę. Nie mogło oczywiście zabraknąć nas, czyli magazynu łowieckiego Darz Bór, który polującym paniom zawsze życzy jak najlepiej i stara się wspierać każdą ciekawą inicjatywę. Spotkanie to nie mogłoby się odbyć bez całej grupy Dian, które licznie przybyły do Warszawy. Oczywiście nie same, tylko w asyście panów. Czyżby panowie musieli siłą przyprowadzać koleżanki na tak podniosłą imprezę? Oj, chyba raczej nie. Wydaje nam się, że przyjechali tu z ciekawości. Piękne Diany potrafiły na długo przykuć wzrok płci brzydkiej. Nasz operator, widząc tak długie nogi, też nie mógł się skupić na filmowaniu imprezy, ale w związku z tym, iż jesteśmy profesjonalistami, po chwili udało mu się powrócić do rzeczywistości. Wszystkie panie w skupieniu wysłuchały przemówień zaproszonych gości i brawami nagradzały każdego mówcę. Wszyscy podkreślali, jak ważne w dzisiejszym świecie jest budowanie pozytywnego wizerunku polskiego myśliwego, a polujące panie to niewątpliwie wspaniali myśliwi, to znaczy Diany, które naturalnie ocieplają obraz ludzi, których pasją jest łowiectwo i miłość do dzikiej przyrody.
W czasie tej imprezy panie i towarzyszący im panowie mogli obejrzeć film Anieli Smoczyńskiej pod tytułem Kobiety w łowiectwie. To krótka etiuda filmowa pokazująca, jak wygląda dziś obecność kobiet w świecie myśliwych. Po filmie mieliśmy okazję porozmawiać z Anielą, która realizuje także bardzo fajny program o łowiectwie myśliwiec kropka p l.
Żeby zrozumieć kobiety, kim są w łowiectwie, to trzeba je zobaczyć. I tak naprawdę nie trzeba było specjalnie z nimi niczego reżyserować. One po prostu takie są. Są bardzo autentyczne w łowiectwie, mają to z serca i łączą łowiectwo z różnymi innymi pasjami. Są to psy, bo wiele kobiet do łowiectwa naprawdę przyciągnęły psy, ale jest to również muzyka, tradycje rodzinne, prawda? I to nie chodzi o to, że kobiety dziedziczą łowiectwo za przeproszeniem od tatusia albo od dziadka. One po prostu kochają to, bo wynoszą to z domu i utożsamiają łowiectwo z taką rodzinną, autentyczną wartością i przede wszystkim swoim, swoim własnym domem, bo przecież kobiety w większości polują w swoich kołach łowieckich. Nie jeżdżą na safari ani na Syberię, polują po prostu u siebie. I to jest zdrowe, dobre, ekologiczne mięso ze swojego własnego lasu.
Oprócz filmu było także jeszcze kilka innych atrakcji. Bardzo ciekawa i momentami zaskakująca była mini debata. Panel dyskusyjny z udziałem Joanny Osińskiej, Bogusława Lindy, Anieli Smoczyńskiej, Kasi Lewańskiej-Tukaj oraz Anny Jańczak. Całe towarzystwo momentami zapominało, że w ogóle jest na scenie. Rozmowa często zaskakiwała nie tylko widownię, ale i samych uczestników. Nasz rodzynek, to znaczy Bogusław Linda, zaskakiwał odpowiedziami na pytania. Jego interpretacja rzeczywistości łowieckiej nie zawsze była zbieżna z damską, a czasem wręcz skrajnie różna. Cała dyskusja zdawała się nie mieć końca i tylko czas bardzo ograniczał długość przedsięwzięcia. W kuluarach usłyszeliśmy później, że taki panel dyskusyjny trzeba powtórzyć. Ważnym momentem całej imprezy było przemówienie koleżanki Urszuli Pasławskiej, świeżo upieczonej pani prezes Klubu Polskich Dian. Nie mogliśmy odmówić sobie choćby chwilkę porozmawiać i zapytać pierwszej Diany o to, skąd pomysł na klub.
Moją misją osobistą jest wzmocnienie roli kobiet na różnych płaszczyznach, w polityce, w gospodarce, w biznesie. Jestem wiceministrem Skarbu Państwa i wiem, jak ważne jest, aby kobiety jednak były reprezentowane w spółkach Skarbu Państwa, w radach nadzorczych. Tak samo ważne jest, aby zwiększyć udział kobiet w Polskim Związku Łowieckim w łowiectwie. Większy udział kobiet w łowiectwie to większe zrozumienie dla łowiectwa, to więcej edukacji, to trochę nadanie innego charakteru. Myślę, że opłaca się to wszystkim, i mężczyznom, i kobietom.
No to teraz już wszystko jasne. A jak całą imprezę oceniły jej uczestniczki?
Muszę powiedzieć, że bardzo mile jestem zaskoczona i popieram takie inicjatywy i uważam, że stworzenie klubu przy Polskim Związku Łowieckim spowoduje integrację Dian w całej Polsce, nie tylko w stowarzyszeniach No, na mniejszym obszarze i myślę, że to będzie docelowo dobrze rokować we współpracy i realizacji przedsięwzięć, które wspólnie opracujemy i będziemy realizować.
Wspaniałe, wspaniałe spotkanie. Myślę, że takie spotkania, tak jak powiedział prezydent na zakończenie, powinno odbywać się co roku. Jesteśmy zaszczycone, że zostałyśmy zaproszone i że przyjechałyśmy tutaj dzisiaj.
A co koleżance się podobało szczególnie?
No poczęstunek, dziczyzna i, i te sygnały myśliwskie.
A wystąpienia? Jakie coś ciekawego koleżanka usłyszała?
Mi najbardziej podobało się, podobał się występ sygnalistów z racji tego, że ja również jestem sygnalistką, to jest mój konik. Myślę, że atmosfera całego, całego spotkania była wspaniała i, i z każdego zdania wypowiedzianego płynęły jakieś, jakieś fantastyczne przesłanie.
Fajnie, że tyle dziewczyn się zgromadziło, że chciało im się ruszyć tyle kilometrów. Niektóre naprawdę przejechały szmat kraju dzisiaj, żeby tutaj być. Podoba mi się bardzo organizacja, no bo rzeczywiście od A do Z wszystko jest dopięte. No i obłędna orkiestra pod dyrekcją Mieczysława Leśniczaka, którą ja po prostu kocham i uwielbiam. I zawsze jak jestem na jakichkolwiek uroczystościach, to czekam na ich występ z niecierpliwością. Nie zawiedli mnie dzisiaj. Także jestem bardzo zadowolona, że tutaj przyjechałam, że jestem.
A koleżance co się szczególnie podobało dzisiaj?
Kolega z programu i telewizji Darz Bór, oczywiście.
E, mi się wydaje, że to, e, e, natomiast e, dziękuję bardzo.
Jak widać, panie w stu procentach zadowolone z imprezy i pomysłu na funkcjonowanie w szeregach P Z E U. Ochoczo wypełniały deklaracje zgłoszeniowe do klubu. Przy punkcie informacyjnym tłok był taki, że ciężko było się dopchać. Ciężko było się załapać także na inne dobro, którego nie mogło zabraknąć w czasie takiego spotkania, a mianowicie do dziczyzny. No bo cóż może być lepszego od wspaniałej polskiej dziczyzny? No, chyba tylko widok pięknych, polujących polskich Dian. A na dziś to już wszystko, ale zanim się pożegnamy, serdecznie zapraszamy na targi Hubertus Expo w Warszawie. Impreza odbędzie się w dniach od dwudziestego piątego do dwudziestego siódmego kwietnia w Centrum Targowo-Kongresowym przy ulicy Marsa pięćdziesiąt sześć C w Warszawie. Do zobaczenia za tydzień w kolejnym odcinku magazynu łowieckiego Darz Bór!
Sponsorem programu była firma Galvet, oferująca Wild Granix, środek odstraszający dziką zwierzynę.